No hej, mamy poniedziałkowy poranek, zatem by umilić Wam ten niezbyt sympatyczny dla pracujących dzień, zapraszamy na kolejne podróże nieoczywiste. W XIV wieku w Siedlimowicach istniał dwór obronny, którego właścicielem był rycerz Heymann von Seydlitz. Nowy dwór wybudowano około roku 1540. W czasie wojny trzydziestoletniej służył Szwedom jako lazaret. W 1867 roku ówczesny właściciel Heinrich Puckler von Gröditz sprzedał budynek wraz z przyległościami Heinrichowi Augustowi Kornowi. Kornowie to ród zamożnych wrocławskich wydawców. Byli dostawcami książek m.in. dla Stanisława Augusta Poniatowskiego i Uniwersytetu Wileńskiego. Nowi właściciele gruntownie przebudowali tutejszy folwark i barokowy pałac. Do nowej rezydencji zdobionej gryfami, sterczynami i maszkaronami dostawiono kaplicę, oranżerię i strzelistą wieżę z ażurową kopułą. Przyległy teren zamieniono na park krajobrazowy z reprezentacyjną aleją dojazdową.
Szczęśliwi Kornowie wydali tu za mąż swoje córki, powiększali majątek, zbudowali szkołę. To wszystko pozostało nietknięte w czasie II wojny światowej. Niemieccy mieszkańcy ewakuowani w 1945 roku wrócili do domów i co najmniej przez 5 lat pracowali w majątku zarządzanym przez Armię Czerwoną. Według historyków nie administracja radziecka, lecz zwłaszcza PGR istniejący tu od 1950 roku doprowadził pałac do ruiny. Reprezentacyjna siedziba Kornów stała się magazynem, celem dewastacji i rabunku, który trwał nieprzerwanie aż do XXI wieku, kiedy za pomocą lin i ciągnika podjęto nieudaną próbę kradzieży herbu Kornów z portalu wejściowego. Znacznie wcześniej kamienne lwy i inne elementy małej architektury wywieziono do parku w Bogatyni. Jeszcze w latach 70. minionego stulecia istniał wystrój wewnętrzny, sklepienia, ozdobne kafle. Dwie dekady później, kiedy upadł PGR, z ogołoconego pałacu pozostały już tylko mury zewnętrzne.
Początki dworu w Świerznej nie są jasne. Najstarsza jest środkowa część budynku, która powstała być może w XVII wieku. Skrzydła boczne wybudował pomiędzy 1860 a 1875 rokiem Rudolf von der Berswordt. We wnętrzach dworu w XIX wieku znajdowało się 20 pomieszczeń, w tym jedna większa sklepiona sala z dobrą akustyką. Do pałacu przylegał park urządzony w stylu angielskim, a w nim pole do golfa. W 1917 roku należące do Rudolfa von der Berswordt dobra liczyły w sumie 350 hektarów. W 1920 roku posiadłość w Świerznej nabył Eberhard Kalau von Hofe. Właścicielem majątku był on co najmniej do 1937 roku. Po II wojnie światowej dobra zostały znacjonalizowane. W czasach Polski Ludowej dwór w Świerznej zmieniono w wielorodzinny budynek mieszkalny.
Obecnie w dalszym ciągu budynek pełni funkcję mieszkalną i można go oglądać tylko z zewnątrz. I to by było na tyle. Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!